Cześć, Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. W kolejnym odcinku Komiksy ze strefy powiem kilka słów o komiksie Broń Metabarona, czyli autorstwa Alejandro Jodorowskiego, który odpowiada za scenariusz, a także Travisa Charesta i Zorana Janjetowa. No, źle to wymawiam. Ale cóż, wydawnictwo Scream Comics w ogóle wydało sporo komiksów, znaczy sporo, no kilka już czytałem, ze świata Metabarona. Co to jest w ogóle ten świat Metabarona? Znaczy ogólnie duży komiks, duży rozmiar, twarda oprawa. Świat Metabarona. To jest science fiction, może bardziej space opera, charakteryzująca się tym, że właśnie jest tam idealny, doskonały wojownik, czyli tak zwany ten Metabaron. On ma znakomite umiejętności, jest geniuszem taktyki, umiejętność posługiwania się każdym rodzajem broni i tak dalej. I co jakiś czas ma, nazwijmy to, różnego rodzaju zadania, różne organizacje, instytucje, istoty zwracają się do niego o pomoc. Jak to w Metabaronie mamy tu mnóstwo fantastycznych kadrów, jeżeli chodzi o grafikę, a także różnych fantazyjnych mechanik, rzeczy, magii, nie magii, technologii dziwnej, przepowiedni, różnego rodzaju opowieści wewnątrz, które tworzą coś więcej, bo tak jest skonstruowana ta seria, tak jest skonstruowana w ogóle cykl Metabarona. Ja czytałem trochę komiksów z tej serii i ogólnie czyta się to naprawdę przyjemnie. I zacząłem się zastanawiać, czy od tego komiksu w ogóle można by zapoznać się z Metabaronem. I wydaje mi się, że tak. Jedną z najważniejszych cech Metabarona, czy powiedzmy ich, nazwijmy to tradycji, sposobu powstawania, szkolenia i tak dalej, jest tutaj zawarta. Więc to jest fajna rzecz. Jest tu też oczywiście jakiś mistycyzm, jakaś walka z jakimiś potworami, stworami niesamowitymi. No naprawdę dzieje się. Graficznie moim zdaniem pierwszorzędnie. Piękne kadry, bo to jest styl rysowania, który ja akurat bardzo lubię. Czy polecam ten komiks? To znaczy tak, jeżeli jesteś fanem science fiction, fanem space opery i lubisz tego typu klimaty, czyli jakaś wizja przyszłości, podróże gwiezdne, różnego rodzaju broń, technologie, magię, istoty, których nie znasz, różnego rodzaju dziwne zdarzenia, to komiks jak najbardziej dla Ciebie. Natomiast jeżeli wolisz bardziej przyziemne opowieści typu kryminał o detektywie, który nie rusza się z jednego miasta, no to się odbijesz.
I jest to naprawdę przyjemna lektura dla mnie. Komiks ten został mi udostępniony, pożyczony w sklepie komiksowym Strefa Komiksu w Bielsku-Białej przy ulicy Gazowniczej, za który bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście komiks ten tam możecie nabyć, jak Was to interesuje, to po prostu podjedźcie w Bielsku-Białej przy ulicy Gazowniczej. Tam sobie możecie obejrzeć ten komiks i zobaczyć w ogóle, jaki mają wybór komiksów. Z mojej strony to by było tyle. Powiem Wam, że generalnie bawiłem się dobrze. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!